Cześć! Zapraszamy do podcastu Neuromarketing na Allegro, w którym szukamy sposobów na to, aby produkty, które sprzedajesz przez internet, znajdowały się wśród tych najchętniej wybieranych. Nazywam się Karolina Albanowska i jestem właścicielką firmy Albari Marketing, prowadzącej badania i szkolenia z zakresu neuromarketingu.
A ja nazywam się Tomasz Świętoniowski i od wielu lat prowadzę szkolenia i konsultacje pomagające przedsiębiorcom w rozwoju ich firm. Jestem właścicielem agencji świętoniowski.pl, która koncentruje się na działaniach związanych z rozwojem sprzedaży na Allegro. Witaj, droga słuchaczko. Witaj, drogi słuchaczu. Ten odcinek powstał pod wpływem pytania, który zadał mi Artur. Artur jest z branży piwnej i w pewien sposób sam nawarzył sobie piwa, robiąc kilkudniowy urlop, także od Allegro. Kiedy wrócił, okazało się, że czekają na niego 3 negatywne komentarze. Zadzwonił do mnie i zapytał się: Tomek, co mam z tym zrobić? Artur nie jest jedyną osobą, która spotyka się z przejawami niezadowolenia klientów. Jeżeli handlujecie na Allegro, to tym przejawem bardzo często jest negatywny komentarz. Chciałbym Wam przedstawić krótką metodologię tego, co można zrobić w takich sytuacjach, jak można pracować z klientami na Allegro, jak można handlować na tym portalu, tak aby takie sytuacje zdarzały się jak najrzadziej. Ja swoją przygodę ze sprzedażą w tym serwisie rozpocząłem na początku 2020 roku. Przez przypadek zbiegło się to z pandemią, nieistotne teraz. Pamiętam jeden ze swoich pierwszych negatywnych komentarzy, które otrzymałem. Komentarz brzmiał, odtwarzam go z pamięci, mniej więcej tak. Kupiłam 2 ściereczki. Koszt przesyłki przewyższał koszt kupionego towaru. Nie polecam. Przyjrzałem się transakcji tej klientki. Rzeczywiście kupiła 2 ściereczki, powiedzmy za jakieś 5 zł. Koszt przesyłki około 9 zł. Komentarz jak najbardziej merytoryczny. No, rzeczywiście koszt kupionego towaru był mniejszy od kosztu przesyłki. Natomiast z drugiej strony, tak na logikę się nad tym zastanawiając, to no, przecież klienci wiedzą, co robią, wiedzą, co kupują, wiedzą, za ile kupują i wiedzą, że no, ta przesyłka coś musi kosztować. Nie zastanawiałem się długo, podnoszę telefon, dzwonię do klientki. I tak odtwarzam teraz z pamięci, bo to było już parę dobrych lat temu i tam usłyszałem mniej więcej coś takiego. Proszę pana, przecież ja wszystko napisałam. Kupiłam 2 ściereczki, koszt przesyłki był wyższy od tych ściereczek. A w ogóle nie spałam całą noc, wracam właśnie do domu i nie mam ochoty z panem dłużej na ten temat rozmawiać. Ja zdążyłem tylko powiedzieć, okej, rozumiem, wyślę do pani krótką wiadomość z prośbą o usunięcie tego komentarza. Do widzenia. Tyle zdążyłem zrobić.
Natomiast to, co sobie później pomyślałem o tej sytuacji, to mam po drugiej stronie kobietę, która jest w jakiejś tam sytuacji. Coś tam się musiało wydarzyć. Tak usłyszałem z tonu tego głosu. Zmęczona starsza pani, pielęgniarka, lekarka, wracająca do domu po męczącym dyżurze. No, a może coś się wydarzyło w jej rodzinie, może ktoś zachorował, może ktoś umarł. Nie wiem tego. Pomyślałem sobie, że ten drobiazg właściwie związany z kosztem przesyłki to mogła być ta kropla, która przelała czarę akurat w tym momencie tej goryczy, która z różnych stron tą naszą klientkę dopadła. Napisałem na spokojnie wiadomość do tej pani, wysłałem prośbę przez system Allegro o usunięcie tego komentarza. Wieczorem ten komentarz zniknął. Udało się. I teraz tak, w tym odcinku chciałbym, żebyście się nauczyli skutecznych metod radzenia sobie z negatywnymi komentarzami, z negatywnymi opiniami, które mogą wpłynąć na waszą reputację w serwisie Allegro i na poziom sprzedaży. I teraz dlaczego te komentarze od klientów są takie ważne? Zresztą nie tylko negatywne i do tego też nawiążę w tym odcinku. Otóż ilość negatywnych komentarzy wpływa na jakość waszego konta, to co widzicie w panelu jakości. Jakość waszego konta wpływa na trafność wszystkich waszych ofert. Dlatego należy naprawdę dołożyć ze swojej strony dużych starań, ażeby ten panel jakości to zawsze był ten poziom super albo super plusa. I teraz tak, co można zrobić? Oczywiście jest jeszcze jeden aspekt, nie tylko jakieś cyfry, które pokazują jakość waszego konta, ale też takie normalne postrzeganie nas, sprzedawców, przez klientów. No, wchodzicie na konto, które ma poziom jakości 97%. Na Allegro to prawie samobójstwo, tak? <laughs> Nie wchodzimy na takie konto jako kupujący, bo widocznie sprzedawca musiał coś tam grubo nabroić. Co można zrobić, aby takich sytuacji uniknąć, albo jak rozwiązywać, jeżeli już taka sytuacja się pojawi? Krótki schemat, krok po kroku teraz Wam przedstawię. Po pierwsze, przeanalizujcie tą sytuację. Coś takiego, co ja zrobiłem w sytuacji tego jednego z pierwszych negatywnych komentarzy, które otrzymałem. Sprawdziłem sobie, co to jest za transakcja, co ta osoba kupiła, skąd ona jest w ogóle, z jakiego miasta. Sprawdziłem sobie tracking przesyłki. Kiedy ją wysłaliśmy, kiedy dotarła do klienta. Chwileczkę się zastanowiłem nad tym, czy mogło dojść do jakiejś pomyłki w pakowaniu towaru. Jakby tą całą wiedzę, którą mogę wyciągnąć sobie z tej transakcji, mam ją w systemie, wyciągam ją, no staram się przygotować do tej rozmowy. Zastanawiam się, co mogło pójść nie tak, po to, aby później klient w tej rozmowie nie zaskoczył mnie, żeby jak najmniej było takich sytuacji, kiedy Coś może mnie zaskoczyć. Oczywiście czytam też, szczegółowo analizuję komentarz, który wystawił klient, bo tam możecie odnaleźć jakby całe źródło tego problemu. Kolejny krok, który wykonuję, to jest telefon do klienta. Kiedy należy zadzwonić? Są tutaj różne teorie. W poniedziałek rano nie, bo ludzie są zajęci. Wieczorem w poniedziałki są zmęczeni, w piątki myślą o weekendzie. Najlepiej. Właśnie kiedy najlepiej? Otóż moim zdaniem nie ma to żadnego znaczenia. Po prostu podnieście telefon i zadzwońcie, ponieważ nigdy, ale to nigdy nie wiecie, w jakiej sytuacji znajduje się wasz klient. Podnoszę telefon, dzwonię i teraz krótki schemat takiej rozmowy. Co tam się powinno wydarzyć? A, jeszcze jedno, czasami klienci nie odbierają, zawsze wysyłam tam wtedy SMS z krótką informacją, dlaczego dzwonię. Nie dlatego, żeby odkręcać trudną sytuację z negatywem, tylko piszę, dzwonię w sprawie transakcji na Allegro, przedstawiam się z imienia i nazwiska i dopisuję nazwę firmy. Część klientów nigdy nie odbierze od Was telefonu, bo nie zna Waszego numeru. Nie zastanawiajcie się nawet, dlaczego ludzie tak robią. Część osób tak po prostu robi i tyle. Kiedy już klient odbierze telefon, ja zawsze mam taki schemat pracy z klientami, że się po prostu przedstawiam. Imię i nazwisko, dzwonię w tej firmie. Otrzymałem od pana, otrzymałem od pani negatywny komentarz. Coś mogło pójść nie tak z tą transakcją. Chciałbym się dowiedzieć, co się wydarzyło. I tutaj w tym momencie zamieniam się w słuch, ponieważ pierwszym etapem, pierwszym elementem tego schematu jest wysłuchanie klienta. Wysłuchanie to znaczy nie przerywanie mu. Trzeba dać klientowi się wygadać. Można zadawać dodatkowe pytania, natomiast te dodatkowe pytania mają wyciągnąć dodatkowe informacje od tego klienta. Czy przesyłka dotarła cała? Czy ktoś z domowników ją odebrał, czy może pan, pani ją odebrał osobiście? Czy później ktoś mógł do niej mieć dostęp? Czy opakowanie tej przesyłki było nieuszkodzone? Jakby dopytujecie się, co tam, i o ile jakiś problem był z jakby samym towarem, który klient dostał. Drugim ważnym elementem tych rozmów jest umiejętność okazania empatii, takiego zrozumienia tej sytuacji. Kolejny raz dany przewoźnik nie dowiózł w terminie paczki, nie wasza wina w 100%, ale też nie wina klienta. My jako sprzedawcy jesteśmy zawodowcami, odpowiadamy za to, aby paczki docierały do klienta na czas. Co to obchodzi klienta, że jakiś tam przewoźnik zawalił po drodze, zgubił paczkę, nie wiadomo, co się z nią dzieje. My musimy brać na siebie odpowiedzialność za to. Ja zawsze wtedy mówię coś w rodzaju: przykro mi, że spotkała panią ta sytuacja.
Dlaczego tak mówię? Bo mi zawsze jest przykro, jak mój towar nie dociera na czas do klienta. Albo jeżeli występują jakiekolwiek problemy z tą przesyłką. Co więcej, takie zdanie mogę wypowiedzieć zawsze, nawet kiedy jeszcze nie wiem dokładnie, co się stało. Przykro mi, że spotkała panią ta sytuacja. Tyle. No, słyszę, że ktoś po drugiej stronie jest zdenerwowany, rozczarowany, ma jakieś pretensje. Przykro mi, że spotkała panią ta sytuacja. Czasami, jeżeli macie taką potrzebę, to w tym momencie, jak już klient się wygadał, powiedział wam, o co chodzi, poproście o czas na sprawdzenie tej sprawy. Klient może was zaskoczyć, może mieć jakieś roszczenia, nie wiadomo jakie. Możecie w danym momencie nie wiedzieć, jak rozwiązać tą sprawę. Możecie być jedyną osobą decyzyjną w firmie, która może to rozwiązać, a i tak w danym momencie możecie akurat nie mieć pomysłu, jakie najlepsze rozwiązanie byłoby tej sytuacji. Poproście o czas, powiedzcie, że oddzwońcie. Gdyby to nie była jedna z tych wielu takich standardowych sytuacji, którą po prostu można rozwiązać w trakcie rozmowy telefonicznej. Jeżeli macie swoich pracowników, powinniście mieć spisane pewne procedury, co ludzie mogą, czego nie mogą zrobić w danej sytuacji, tak żeby jak najmniej takich spraw trafiało wtedy do Was, bo lepiej rozwijać biznes i zajmować się tymi rzeczami, które wpływają na zwiększanie naszej sprzedaży, a nie czymś, co może ją zatrzymywać. Kolejnym punktem jest ustalenie sposobu naprawienia błędu. Zwrócę pani środki, doślę brakujący towar, zgłoszę reklamację u przewoźnika. I tutaj bardzo ważne, jeżeli towar gdzieś tam utknął, widzicie na trackingu, że 4 dni temu dotarł do jakiegoś punktu przeładunkowego u przewoźnika i nic się z tym dalej nie dzieje. Nie mówcie klientowi, że a taki i owaki jest ten przewoźnik, przecież wszyscy o tym wiemy, tylko powiedzcie mu, ok, sprawdzę, zgłoszę reklamację w pani, zgłoszę reklamację w pana sprawie, postaram się, żeby ta paczka jak najszybciej do państwa dotarła. Czasami, kiedy widzę, że jakby pewien problem może być po stronie przewoźnika, zazwyczaj dodaję, jeżeli ta paczka gdzieś zaginęła, wyślemy pani od razu nową. Tylko nie mówię, że wyślę w tym danym momencie, tylko że najpierw sprawdzę u przewoźnika, bo bardzo często jest tak, że ta paczka już tuż tam się już wita, prawda, z tym klientem jakby na ostatniej mili, na ostatnim kilometrze. Najwięcej firm przewozowych ma po prostu problem z dostarczeniem tej paczki. Ostatni punkt, jeżeli taka sytuacja oczywiście miała miejsce, że coś naprawdę zawaliliście, że wiecie, że pomyliliście towar, że macie tam pewność, że błąd jest po waszej stronie, zapytajcie się, co mogę zrobić, aby pozostała pani naszym klientem. Przerzućcie to jakby na klienta to pytanie. A oni wam odpowiedzą zazwyczaj, nie poproszą o nowe Ferrari. Przynajmniej jeszcze do tej pory nikt mnie nie poprosił. Możecie sami od siebie też coś zaproponować. Czy 20% bonifikata na ten towar rozwiązałaby ten problem? Zależy mi na tym, żeby została pani naszą stałą klientką i do tego zadowoloną.
I w większości przypadków ludzie naprawdę są wtedy zadowoleni, że ktoś zrobił taki krok w ich kierunku. Czemu 20%, a nie 30%, albo 40%, albo 50%? Zostawcie sobie pewne pole na negocjacje. Część klientów to uwielbia. Powiecie 50, oni poproszą o 60. Powiecie 20, oni powiedzą 25. Więc jakby zacznijcie od tych niższych stawek. Ostatnia rzecz, którą ja robię, to jest dziękuję za zgłoszenie problemu. I dlaczego? Ponieważ większość klientów w ogóle nie zgłasza żadnych reklamacji. Nie zostawiam wam ani pozytywnego, ani negatywnego komentarza. I część z was się wtedy uśmiechnie i powie, ok, nie mam negatywnego komentarza, to nie mam problemu. No zazwyczaj niestety aż tak dobrze nie jest. Zazwyczaj to jest tak, że te gdzieś tam problemy narastają i one wybuchną akurat nie wtedy, kiedy trzeba. Klienci, którzy zgłaszają swoje pretensje, reklamacje, zostawiają je w komentarzach, są bardzo wartościowymi klientami. I jeszcze do tego wrócę, jak można wcześniej jakby sprawdzać i diagnozować tą sytuację i sprawdzać, czy aby my działamy tak, jak powinniśmy. Natomiast co robimy, kiedy już problem jakby wybuchnął? Pogadaliśmy z klientem, już wiemy, co się stało. Bardzo ważną sprawą jest wdrożenie pewnych działań naprawczych w firmie. Dlaczego? Bo musimy zrobić wszystko, żeby takich sytuacji nie było w przyszłości. One są bardzo kosztowne. I koszt towaru to zazwyczaj to jest drobiazgiem, chyba że handlujecie nowymi iPhone'ami, no to okej, dobra, to wtedy koszt tego towaru jest spory. Ale zazwyczaj w takim typowym handlu to jest tak, że więcej was kosztuje rozwiązanie, naprawienie tej sprawy, niż nawet ten cały towar jest warty. Więc analizujemy tą sytuację. Zbieramy informacje od tego klienta. Sprawdzamy, czy mamy dobry opis oferty. Może opis oferty trzeba zmienić. Może tytuł oferty trzeba zmienić. Może w produktyzacji ten produkt jest źle połączony i klientowi wydawało się, klientce wydawało się, że coś innego od nas kupuje. Może trzeba zmienić procedury w naszej firmie. I tu uwaga, okej, część z was są jakie procedury, prawda? W każdej takiej sytuacji dobrze sobie zrobić na podstawie tego, co się wydarzyło, krótki schemat działania, nawet dla siebie. Często jest tak, że tego typu sytuacje zdarzają się rzadko, więc jeżeli sobie spiszecie pewne procedury, to co można zrobić w takiej sytuacji, pomoże wam to w przyszłości. Nie musicie się na nowo zastanawiać, ok, jaki schemat tam rozmowy z klientem zastosować. Odnajdujecie sobie odpowiedni plik w komputerze albo kartkę w zeszycie i myślicie, ok, zrobię tak, bo ostatnio to zadziałało. Co ja jeszcze robię? Sprawdzam pozytywne komentarze do transakcji. Tam, gdzie są komentarze, czyli ktoś zostawił nam 5 gwiazdek, super, bomba, ale coś napisał.
Na przykład ten towar nie jest tak samo dobry jak ostatnio, ale jeszcze ujdzie. O, okej, mamy sygnał ostrzegawczy. Coś tam się podziało nie tak. Może od naszego dostawcy dostaliśmy coś gorszego, coś innego i tego nie zauważyliśmy. No, warto to sprawdzić. Może ten produkt nie trzyma tych parametrów, które trzymał wcześniej. A może wasz producent, od którego bierzecie towar, coś zmienił w produkcji i wam o tym nie powiedział. To wszystko, co wam mówię, to są rzeczy, które mi się przytrafiły. Sprawdzajcie to. Dzięki temu, że chciałem powiedzieć od kilku lat, nie, że na samym początku działalności na Allegro bardzo intensywnie rozmawiałem i komunikowałem się z klientami. Później często dochodziło do sytuacji, że w ogóle nie mieliśmy żadnych zapytań od klientów. Tak? I wtedy w systemie jakości Allegro traciliśmy punkty, bo klienci nam nie zadawali żadnych pytań. Ale dobrze opisana oferta to jest taka, gdzie właśnie klienci nie mają pytań. Tak? Więc ale te dobrze opisane oferty powstały, bo ludzie nam zaczęli zadawać pytania. Na podstawie tych pytań poprawiałem ofertę. Na podstawie negatywnych komentarzy albo negatywnych uwag od klientów poprawiałem swoją ofertę. Mam jedną taką ofertę, gdzie ją wprost opisałem, że ten towar nie jest wysokiej jakości, ale nadaje się do tego, do tego i do tego. Czemu tak napisałem? Ponieważ klienci, chcąc go stosować do bardzo różnych rozwiązań, natykali się na pewne jakościowe problemy akurat z tą rzeczą. Więc zrobiłem taki opis, żeby nie było tych wątpliwości. To się nadal fajnie sprzedaje i już nie ma żadnych komentarzy negatywnych od klientów. Proponuję reagować nawet wtedy, kiedy nie trzeba. Wtedy, kiedy ktoś zostawił nam pozytywny komentarz, ale tam jest jakaś negatywna uwaga. Ja zawsze dzwonię do takich klientów i dopytuję, co tam poszło nie tak. Bo czasami to jest rzeczywiście, że to jest jakby wypadek przy pracy i po naszej stronie nie ma nic do zrobienia. Po prostu mogło się coś takiego zdarzyć. Rzadko się zdarza, ale okej, pogadaliśmy z klientem. A czasami reagujemy i klient po pierwsze czuje się doceniony, po drugie wie, że rozmawia z wartościowym partnerem, być może do nas wróci, ale my też dostajemy dodatkową wiedzę od klientów. A jeszcze raz podkreślę, większość klientów nie zostawia żadnych komentarzy. Mówi się tak często w branży, że ci niezadowoleni klienci zawsze zostawią komentarz. Otóż niestety nie. Niezadowoleni klienci rzadko zostawiają swoje komentarze. Negatywne. I bardzo często jest tak, że narasta jakiś problem w firmie, ludzie nie zostawiają nam negatywnych komentarzy, po prostu przestają nas kupować, bo nie chcą takiego towaru, nie chcą towaru takiej jakości. Spodziewali się czegoś innego, dostali to, nie dla nich, nie wracają. Wyrzucą to do kosza, nie zadzwonią. Warto także w losowy sposób ankietować klientów. Jako że nie wszyscy zostawiają komentarze, to możecie nie wiedzieć, jaki jest prawdziwy obraz sytuacji. Zadzwońcie sobie zawsze każdego miesiąca do 10 do 20 klientów losowo wybranych. Zapytajcie ich, co sądzą o transakcji z wami, czy wszystko było w porządku, czy towar dobrze się sprawdza, to co im sprzedaliście.
Czy jest coś, co moglibyście poprawić? Kiedyś rozmawiałem z koleżanką i mówię, słuchaj, no dzwoń do tych swoich klientów, pytaj się, czy wszystko w porządku. No nie, no zadzwonię, jeszcze coś wyjdzie nie tak, będę musiała coś zrobić z tym. I bardzo dobrze. Dlaczego? Bo budujecie sobie stałe relacje z klientami, którzy mogą do was wrócić. To coś takiego, jakbyście kupili samochód. W Stanach Zjednoczonych wymyślono to 100 lat temu. Telefon do klienta po tygodniu, po 2 tygodniach od zakupu. Czy dobrze się panu jeździ? Czy wszystko jest w porządku? Oczywiście można się bać, nie no, coś mi tam stuka w lewym kole. Bardzo dobrze, że mi pan o tym mówi. Proszę natychmiast przyjechać do naszego serwisu. Tak zaopiekowany klient zostanie waszym klientem na długo. Mam nadzieję, że ten odcinek dostarczył Wam kilku takich przydatnych i sensownych pomysłów na to, co możecie zrobić, jak się pojawi negatywny komentarz i jak możecie działać, aby tych negatywnych komentarzy było jak najmniej. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia. Do zobaczenia.
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za poświęcony nam czas i mamy nadzieję, że nasz podcast był dla Ciebie ciekawy i pomocny.
Jeśli spodobał Ci się nasz program, zasubskrybuj nasz podcast i koniecznie dołącz do naszej grupy na Facebooku.
Do usłyszenia w następnym odcinku.